Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Kuba, w Formule jeden odpuszcza się często ten pierwszy trening, ten taki niemiarodajny, kiedy tor jest słabo nagumowany, są zupełnie inne warunki. Tutaj też tak wcześnie skoków już nie będzie, więc czy warto testować tutaj skakanie, kiedy wieje pod narty?
Eee, no wiadomo, ten pierwszy trening jest taki bardziej na zapoznanie ze skocznią, więc e, no fajnie było w takiej pogodzie e, <laughs> sobie poskakać. E, no i cóż, no tak jak mówię, dziś takie zapoznanie ze skocznią tylko.
Prawda jest taka, że raczej będzie tu wiało z tyłu, no bo tak po prostu to działa na świecie.
No dokładnie, im tu będzie później, tym może e, wiać z tyłu. E, natomiast no cóż, no technika, technika skoku się nie zmienia.
Jak jest z tym powerem twoim na progu, bo to będzie potrzebne tutaj na tym maleństwie.
E, power będzie potrzebny, ale wydaje mi się, że ważniejsza jest technika e, mimo wszystko. Natomiast e, no ja tutaj podchodzę bardzo spokojnie do tych zawodów. E, jakby staram się koncentrować tylko na sobie, nie myśleć o tym, e, czy, czy będę skakał, czy nie będę skakał, gdzie będę skakał, kiedy będę skakał, tylko po prostu jakby no przyjechałem tutaj z takim nastawieniem, żeby koncentrować się na swoich skokach, cieszyć się że tym, tym, że tutaj jestem e, i myślę, że, że to będzie funkcjonować.
No właśnie, to jest jakieś takie małe zwycięstwo z perspektywy lata, początku zimy, że tutaj jesteś, bo to nie było takie oczywiste.
No dokładnie, na początku zimy jakby no nie, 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 nie myślałem o tym, że tutaj się znajdę w ogóle. E, natomiast no zacisnąłem mocno zęby, e, pracowałem z całych sił i też no, no cieszę się, że mogę tu być.
Kuba, my ciebie znamy jako lotnika, biłeś te rekordy w tym swoim najlepszym sezonie seryjnie w lotach. A jak ty się czujesz na tych mniejszych, na tych najmniejszych skoczniach?
No ostatnio w Rasnowie byliśmy, też była mała skocznia i tam całkiem dobrze, pomimo tego, że miałem najgorsze warunki w drugiej serii, to byłem dziewiętnasty, więc wydaje mi się, że no jeżeli technicznie skoczy się dobrze, to, to będzie ok.
Mhm. Kuba, jak ci tutaj mm, odpowiadają takie warunki, bo to taka raczej późna planica, znaczy w sensie, że czasem w planicy takie warunki pogodowe się zdarzają.
Tak, no.
To jest dla was jakieś zaskoczenie, nowość, że tutaj jest praktycznie późna wiosna?
Znaczy szczerze powiedziawszy, przy, przyjemniej się tak skacze, jak jest tak ciepło, bo wiadomo, skocznia jest przygotowana bardzo dobrze, a to, że jest tak ciepło, no to, to jest tylko i wyłącznie na plus.
Mhm, a dużo mieliście tutaj różnych takich technicznych e, trudności, że tak powiem, testy, nie testy. Słyszeliśmy, że no już was nosy bolą od tych różnych wymazów.
No tak, no niestety strasznie dużo jest tego wszystkiego, bo i w ogóle wypełniania tych, skanowania akredytacji, tych, tych potem jeszcze jakichś kodów Q R, strasznie dużo tego trzeba robić i potem człowiek się zastanawia, czy w ogóle, czy to wszystko ma zrobione, czy czegoś nie zapomniał i to jest takie trochę, no wiadomo, że no, to są mistrzostwa świata i to musi być, ale no Nie, niepotrzebnie się człowiek tym stresuje, nie?
Mhm. A jak tu dotarliście do Oberstdorfu?
No, autami tutaj jechaliśmy. Wczoraj byliśmy koło osiemnastej na miejscu.
Mhm.
A ile tych aut? Każdy swoim raczej nie jechał, nie? Ale
Nie, nie. Normalnie tak jak zawsze na wszystkie zawody jeździliśmy.
Mhm.
a w pokoje macie jedynki, tak na wszelki wypadek?
Jedynki, jedynki mamy, tak.